Wracam ze ściętymi choinkami z plantacji. Jest bardzo zimno, ale te choinki wycinamy bardzo późno po to, żeby bardzo długo stały u Państwa w domach, żeby Państwa cieszyły i przepięknie pachniały lasem. Karkonoskim lasem. Kto dzwoni? No na pewno ktoś po choinkę. Zaraz zobaczymy, kto dzwoni. No, oczywiście. Halo, dzień dobry. Tak, mamy miód, mamy. Zapraszam po miód i po choinkę. To jeszcze raz, wesołych świąt, szczęścia, zdrowia, pomyślności i wszystkiego najlepszego w nowym roku i dużo szczęścia pod tą choinką. I zapraszamy za rok.